Cześć, witam Was serdecznie. Mateusz z tej strony, Animatorzpasją. Dzisiaj kolejny temat. Będę mówił o zabawie śródlekcyjnej i kontynuuję tak jakby tematykę związaną z, nau- z pogranicza nauczania i zabawy dla tych wszystkich, którzy rozpoczynają swoją przygodę w pracy z dziećmi i nie tylko. Zaczynajmy. Zapraszam też osoby doświadczone w edukacji o podzielenie się też swoimi jakimiś może pomysłami, może jakimiś stwierdzeniami, a wszystkich Was zapraszam też do zostawienia łapki w górę, jeżeli będziecie, przeglądniecie film i zobaczycie, że no, te treści są w jakiś sposób wartościowe dla Was. Zaczynamy. A więc takie pierwsze zasady to przede wszystkim jak powinna wyglądać zabawa śródlekcyjna, ale też jakie e, powinna mieć zadanie, tak? Czyli pierwsze, e, co przede wszystkim najważniejsze, to ona, zabawa przerywa w jakiś sposób takie znużenie lekcją. Troszkę brzmi to trud, tak, tak dziwnie, ale chodzi o to, że jeżeli mamy jakiś trudny temat i dzieci się mocno koncentrują i widać, że już tak przysłowiowe ich głowy puchną i mają jakby trudności w koncentracji, w zapamiętywaniu, e, widzicie, że już jakby nie ma, nie ma tej energii, to warto jest po prostu rozruszać trochę grupę i wprowadzić trochę e, żywiołu, e, jakiegoś takiego ciekawego pomysłu. Właśnie i ten cel ma spełniać zabawa śródlekcyjna. Kolejny, kolejnym jakby tematem to zabawa powinna dać odpocząć naszym oczom i naszym uszom, więc w momencie, kiedy rozpoczynamy jakby dużo tłumaczenia, kiedy tu dużo tłumaczymy, kiedy dużo jakby opowiadamy, dużo pokazujemy na tablicy, no dzieci też patrząc cały czas mocno się pod koniec już jakby po iluś tam minutach dekoncentrują, więc warto coś zmienić, może spróbować jakby przez zabawę przekazać ten temat, ale o tym będę jeszcze wspominał, więc jej rola to jest właśnie dać odpocząć. Zabawa powinna zaktywizować nasz układ krążenia, czyli od tego trybu siedzącego trochę ruchu zawsze pomoże w jakby w roz-, pobudzeniu organizmu do działania. To rozruszać mięśnie i organizm, też właśnie krew jak zacznie tutaj nam krążyć mocno w mięśniach, to będziemy zdecydowanie, dzieci będą się zdecydowanie lepiej czuć, więc warto jakby o tym pamiętać, że bardzo dobrze jak taka zabawa by właśnie pobudzała ten układ ruchu. Ok, no i teraz co zrobić? Jak zrobić, jak stworzyć tą zabawę, aby była ona taka e, atrakcyjna dla dzieci? A więc pierwsze co, to musicie pamiętać, że taka zabawa śródlekcyjna, nie mamy na nią zbyt dużo czasu i też nie mamy zbyt wielkiego miejsca, więc powinna być łatwa w tłumaczeniu, no i może też łatwa w wykonaniu, tak? Czyli to powinno się być bardzo ważne, żeby dzieci szybko pojęły, o co w niej chodzi i była łatwa do wykonania. Kolejna rzecz, no to powinna też wywołać jakieś pozytywne emocje, żeby dzieci po prostu dobrze się z nią czuły, dobrze, dobrze, jak jest dużo śmiechu, więc może wprowadzić, zastanowić się, wprowadzić jakieś ciekawe, śmieszne historie do niej, jakoś podziałać tak, aby wywołać u dzieci uśmiech. Kolejną rzeczą będzie, dobrze jest, jak nawiązuje do treści lekcji. A więc tutaj właśnie a propos tego uśmiechu, może przedstawić jakiś ten temat w sposób taki bardziej śmieszny, który omawiacie, nawiązać właśnie do treści zabawą. Da się to zrobić, trzeba troszeczkę pomyśleć i się przygotować, to na pewno. No i bardzo dobrze, jak taka zabawa aktywizuje całą grupę, bo dzięki temu jakby ta energia płynąca z całej zabawy wpłynie na wszystkich, tak? Wszyscy będą coś wykonywali, wszyscy będą coś robili i dzięki temu jakby cała grupa dostanie powera, mocy, żeby tę ostatnią część na przykład lekcji jeszcze, jeszcze dać z siebie wszystko. No i chyba ważne, to po prostu powinna być dostosowana do miejsca, więc wiecie, w jakich zajęci, jakie zajęcia organizujecie, w jakiej sali, w jakim miejscu, czy możliwość może więcej ruchu, czy może mniej. Zrobić tak, aby dzieci się tam nie obijały i żeby było w miarę bezpiecznie. Ok, no to te wszystkie chyba dziewięć punktów. Jeżeli jesteś zainteresowany innymi tematami związanymi, związanymi właśnie z taką e, nauczaniem, czy z e, stworzeniem zabaw, to oczywiście zapraszam Cię na kanał. Jest tam mnóstwo już filmów, gdzie i dzielę się pomysłami na zabawy, i dzielę się jakby sposobem na organizację różnych zajęć, i dzielę się jakimiś swoimi przemyśleniami dotyczącymi, dotyczącymi prowadzenia zajęć z dziećmi. A i oczywiście zapraszam na Instagram, ewentualnie Facebook, gdzie też publikuję informacje, które dotyczą takich na przykład tematów jak te. Dziękuję Ci za dziś i do usłyszenia wkrótce. Cześć!